Dzień dobry, witajcie w dzisiejszym Słowie na dobry dzień. Dzisiaj kontynuujemy myśl z wczorajszego poranka w cyklu Cztery kroki do, na podstawie pierwszej księgi Kronik, 14 rozdziału od 8 do 17 wersetu, gdzie czytamy o tym, jak Dawid pokonał Filistynów nie dzięki swojej zasłudze, ale dzięki temu, że Bóg go prowadził i wykonał cztery kroki do zwycięstwa, do przełomu w swoim życiu. Dzisiaj pierwszy krok, zapisany w 8 wersecie, który brzmi tak. Gdy Filistyni usłyszeli, że Dawid został namaszczony na króla nad całym Izraelem, wyruszyli wszyscy, aby go schwytać. Widzimy, że Dawid został namaszczony na króla nad całym Izraelem. Każdy z nas otrzymuje namaszczenie w momencie, kiedy przyjmuje Jezusa Chrystusa jako swojego Pana i Zbawiciela. Namaszczenie łaską, namaszczenie poprzez to, że stajemy się uczniami i naśladowcami Jezusa Chrystusa. Ale również każdy z nas otrzymuje takie specjalne namaszczenie. Tym namaszczeniem jest powołanie do służby, do wykonywania służby, do której powołuje nas Bóg poprzez działanie Ducha Świętego w naszym sercu. I bardzo często jest tak, że nie widzimy postępów i zmian w swoim życiu ze względu na to, że nie umiemy rozpoznać swojego powołania, do którego wzywa nas Bóg. Że bardzo często jesteśmy zagubieni i nie wiemy, czego od nas oczekuje Bóg. Dlatego też ważne jest, aby w swoim chrześcijańskim życiu umieć rozpoznać to szczególne namaszczenie, do którego wzywa mnie Bóg. Niektórzy są powołani do tego, żeby być pastorami, namaszczeni, niektórzy są namaszczeni do tego, żeby być kaznodziejami, niektórzy otrzymują specjalne namaszczenie, czyli to powołanie do tego, żeby służyć w uwielbieniu, jeszcze inni do tego, żeby usługiwać ubogim, jeszcze inni do tego, żeby usługiwać w szkółce niedzielnej, ale każdy z nas jest powołany, jest namaszczony do szczególnego dzieła, do którego wzywa go Bóg, aby wykonywał tą służbę dla Boga. I dzisiaj widzimy Dawida, który przyjął to namaszczenie na króla nad całym Izraelem. Dlatego też zachęcam Ciebie i siebie do tego, żebyśmy umieli rozpoznawać powołanie, do którego wzywa nas Bóg. To szczególne namaszczenie, którym chce Bóg nas obdarzyć, abyśmy mogli Mu służyć i przynosić Mu chwałę. Chwałę dla Jego imienia. Dlatego też w Królestwie Bożym nie ma osób bezrobotnych. Każdy jest namaszczony i każdy otrzymuje specjalne namaszczenie, takie szczególne namaszczenie do służby, do której go powołuje Bóg. Radości w Panu, pozdrawiam, do zobaczenia w poniedziałek w Słowie na dobry dzień, a już dzisiaj zapraszam nas wszystkich do tego, żebyśmy byli razem w niedzielę o 10:30 na wspólnym nabożeństwie, uwielbieniu Boga i modlitwie oraz wsłuchiwaniu się w Boże Słowo, to co Bóg będzie chciał powiedzieć do Kościoła i w Inowrocławiu, i do każdego, kto będzie się łączył z nami poprzez transmisję. Radości w Panu, pozdrawiam.